Zimny, laminowany papier drżał w mojej dłoni. Litery na wezwaniu do eksmisji tańczyły mi przed oczami, a serce waliło jak młot w piersi. To było moje mieszkanie. Moje. A teraz obcy nakazywali mi je opuścić w ciągu czternastu dni. Czułam, jak podłoga usuwa mi się spod nóg, a powietrze w płucach staje się gęste i ciężkie. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że tym obcym, który wbił mi nóż w plecy, był mój własny syn. Dokument, który podsunął mi do podpisu, nazywając go tylko formalnością pod kredyt, okazał się aktem darowizny. Mieszkanie warte ponad osiemset tysięcy złotych na warszawskim Mokotowie, na które pracowałam trzydzieści lat, przestało być moje w ciągu pięciu minut u notariusza. Śmiał mi się w twarz, gdy błagałam o litość. Ale dziś to on płaci za swoją chciwość i jest nikim. A ja udowodniłam, że matki nie rzuca się na pożarcie wilkom, nawet jeśli samemu wychowało się wilka. Wszystko zaczęło się w deszczowy, wtorkowy poranek, dokładnie sześć tygodni wcześniej. Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. Zapach wilgotnej ziemi z doniczek na parapecie i szum deszczu uderzającego o szybę. Robiłam sobie właśnie herbatę Saga, moją ulubioną, gdy zadzwonił dzwonek do drzwi. Zdziwiłam się, bo nikogo się nie spodziewałam. W progu stał Marcin, mój jedyny syn. Wyglądał na zmarnowanego, podkrążone oczy, nieogolony zarost. Od razu poczułam ukłucie niepokoju. Co się stało, synku? Zapytałam, wpuszczając go do środka. Usiadł ciężko na kanapie w dużym pokoju, tej samej, na której uczył się chodzić. Rozglądał się po mieszkaniu, jakby widział je pierwszy raz. Mamo, mam kłopoty. Poważne kłopoty, powiedział cicho. Opowiedział mi historię o firmie, którą założył z kolegą. O wielkich planach, o kontrakcie, który miał im przynieść fortunę. A potem o tym, jak kontrahent się wycofał, a oni zostali z długami i pilnymi zobowiązaniami. Potrzebował kredytu, ale bank żądał dodatkowego zabezpieczenia. Nie miał nic na siebie. Wszystko, co miał, było już zastawione. Słuchałam go z rosnącym przerażeniem. Całe życie pracowałam jako księgowa w małej firmie. Liczyłam każdy grosz, żeby wychować go po śmierci męża, żeby zapewnić mu start. To mieszkanie było moim wszystkim, moją twierdzą, moją polisą na starość.
Mamo, to tylko na chwilę. Na trzy miesiące, góra pół roku. Potrzebuję tylko twojego podpisu, że w razie czego bank będzie miał zabezpieczenie w twoim mieszkaniu. To tylko taka formalność, wiesz. Oni muszą mieć papiery w porządku. Nigdy w życiu bym cię nie skrzywdził. Przecież wiesz. Mówił, a w jego oczach widziałam desperację. A może to było coś innego, coś, czego wtedy nie potrafiłam nazwać. Wahałam się, a on to wyczuł. Zastosował broń ostateczną. Zaczął płakać. Dorosły, trzydziestopięcioletni mężczyzna płakał, tuląc się do mnie jak mały chłopiec. Mówił, że jeśli mu nie pomogę, to jego życie legnie w gruzach, że wyląduje na bruku. Serce matki to głupie serce. Zgodziłam się. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i napisać w komentarzu, z jakiego miasta czy kraju oglądacie i która jest u was godzina. A teraz wracajmy do historii. Umówił nas do notariusza już na następny dzień. Wszystko działo się tak szybko. Kancelaria była w centrum, w starej, eleganckiej kamienicy. Ciężkie, dębowe meble, zapach kawy i kurzu. Czułam się tam obco i nieswojo. Marcin przez całą drogę był jak na szpilkach, ponaglał mnie, mówił, że notariusz ma tylko chwilę. W gabinecie czekał na nas starszy pan w okularach. Podsunął mi gruby plik papierów. Próbowałam czytać, ale te wszystkie paragrafy, odnośniki, prawniczy żargon, nic z tego nie rozumiałam. Co to jest dokładnie? Zapytałam, patrząc na Marcina. Mamo, to jest to, o czym rozmawialiśmy. Zabezpieczenie. Notariusz wszystko wyjaśni. Notariusz mruknął pod nosem. To jest akt darowizny nieruchomości. Czy pani Elżbieta jest świadoma treści i skutków prawnych tego aktu? Zanim zdążyłam otworzyć usta, Marcin wtrącił się. Tak, tak, oczywiście. Mama wszystko wie. Wszystko jej tłumaczyłem. Spieszymy się trochę, panie mecenasie. Czułam, że coś jest nie tak. W brzuchu ścisnął mnie zimny lęk, ale potem spojrzałam na mojego syna, mojego jedynego syna, dla którego poświęciłam wszystko. I ten lęk zastąpiło poczucie winy. Jak mogę mu nie ufać? Jak mogę wątpić we własne dziecko? Podpisałam. Pamiętam jak dziś drżenie mojej ręki, gdy składałam podpis na ostatniej stronie. Marcin odetchnął z ulgą, uśmiechnął się do mnie szeroko. Pierwszy raz od wielu dni.
Dziękuję, mamo. Uratowałaś mi życie. Powiedział i pocałował mnie w policzek. Przez następne tygodnie było dziwnie. Dzwonił rzadziej, a kiedy już dzwonił, był zdawkowy. Tłumaczył, że ma urwanie głowy w pracy, że walczy o firmę. Uspokajałam samą siebie, że to normalne. Pomogłam mu, a teraz on staje na nogi. Pewnego dnia, dokładnie miesiąc po wizycie u notariusza, wróciłam z zakupów w Biedronce. W skrzynce na listy była gruba koperta. Oficjalne pismo. To było to. Wezwanie do opuszczenia lokalu w terminie czternastu dni, podpisane przez Marcina Kowalskiego, nowego właściciela nieruchomości. Świat mi się zawalił. Usiadłam na podłodze w przedpokoju z siatkami pełnymi zakupów obok. Nie mogłam złapać tchu. To musiała być pomyłka. Potworna, absurdalna pomyłka. Wykręciłam numer Marcina. Odebrał po drugim sygnale. Cześć, mamo. Jego głos był dziwnie spokojny, zimny. Marcin, co to ma znaczyć? Dostałam jakieś pismo o eksmisji. To chyba żart, prawda? Mój głos drżał. Po drugiej stronie zapadła cisza. A potem usłyszałam coś, czego nie zapomnę do końca życia. Jego śmiech. Cichy, kpiący śmiech. Żart? Mamo, to nie żart. To biznes. Mieszkanie jest teraz moje. Potrzebuję gotówki, a ty jesteś problemem. Masz dwa tygodnie, żeby się wynieść. Ale, ale ty mówiłeś, że to zabezpieczenie kredytu. Mówiłeś, że mi pomożesz, że to tylko na chwilę. Krzyczałam w słuchawkę, a łzy płynęły mi po policzkach. Mówiłem to, co chciałaś usłyszeć. Trzeba było czytać, co podpisujesz. Dorosła jesteś. Kończę, bo mam spotkanie. Rozłączył się. Siedziałam na tej zimnej posadzce, a w mojej głowie kłębiła się tylko jedna myśl. Moje dziecko mnie zniszczyło. Co miałam teraz zrobić? Dokąd pójść? Z moją emeryturą z zusu nie stać mnie było nawet na wynajem kawalerki w Warszawie. Czekała mnie bezdomność. To był moment, w którym wszystko mogło się skończyć. Ale wtedy, pośród rozpaczy, pojawiła się iskierka. Iskra wściekłości. Nie, nie pozwolę mu na to. Nie po tym wszystkim, co dla niego zrobiłam. To on nie wiedział, co go czeka. Ta noc była najdłuższa w moim życiu.
Nie zmrużyłam oka. Przewracałam się z boku na bok, a w głowie miałam tylko jego śmiech i zimne słowa. Rano, z opuchniętymi oczami, poszłam do sąsiadki z dołu, pani Zosi. Znałyśmy się od lat. Była dla mnie jak siostra. Zaparzyła mi melisę i wysłuchała całej historii, nie przerywając. Gdy skończyłam, przytuliła mnie mocno. Elu, nie możesz się poddać. Ten, ten drań nie może wygrać. Mój wnuk jest prawnikiem. Może nie jakimś sławnym, ale jest uczciwy. Zadzwońmy do niego. Nie miałam nic do stracenia. Spotkałam się z panem Piotrem, wnukiem pani Zosi, w małej kancelarii niedaleko placu Unii Lubelskiej. Młody, energiczny człowiek. Spojrzał na akt notarialny, na wezwanie do eksmisji i pokiwał głową. To wygląda źle, proszę pani. Podpisała pani darowiznę z pełną świadomością, przynajmniej w świetle tego dokumentu. Poczułam, jak resztki nadziei mnie opuszczają. Ale, kontynuował, a ja spojrzałam na niego z uwagą. Jest coś takiego w polskim prawie jak odwołanie darowizny z powodu rażącej niewdzięczności. To było jak promyk słońca w ciemnym tunelu. Rażąca niewdzięczność. Te dwa słowa brzmiały jak muzyka. Mecenas Piotr wyjaśnił mi, że jeśli obdarowany, czyli mój syn, dopuścił się wobec mnie, darczyńcy, czynu wysoce nagannego moralnie, celowego i nacechowanego złą wolą, mogę sądownie domagać się zwrotu darowizny. Wyrzucenie matki z domu, w którym mieszkała całe życie, po tym jak podstępem skłonił ją do oddania go, to jest podręcznikowy przykład rażącej niewdzięczności. Ale musimy to udowodnić. Słowa przeciwko słowom nie wystarczą. Potrzebujemy twardych dowodów. Ma pani jakieś es em esy, maile od syna, jacyś świadkowie jego zachowania? Wtedy przypomniałam sobie o wiadomościach, które Marcin wysyłał mi w ostatnich dniach. Nie kasowałam ich. Nie wiem dlaczego. Może instynktownie czułam, że mogą się przydać. Wyjęłam mój stary telefon, Nokię z klapką i pokazałam je mecenasowi. On czytał je, a jego mina stawała się coraz bardziej ponura. Oddawaj klucze, stara wariatko, i tak cię stąd wyrzucę. Skończ wydzwaniać, bo wezwę policję za nękanie. Myślałaś, że będę cię utrzymywał do końca życia? Mam swoje plany.
Każda wiadomość była jak cios w serce. To jest złoto, powiedział mecenas Piotr. To jest nasza amunicja. Musimy działać szybko. Najpierw wyślemy do niego oświadczenie o odwołaniu darowizny. Prawdopodobnie je zignoruje, a potem składamy pozew do sądu. Wyszłam z kancelarii z nową siłą. To już nie była rozpacz, to była determinacja. Musiałam walczyć. O mój dom, o moją godność, o sprawiedliwość. Rozpoczęła się żmudna praca. Mecenas Piotr przygotował papiery. Ja zbierałam wszystko, co mogło pomóc. Pani Zosia zgodziła się zeznawać. Pamiętała, jak kilka dni po tym, jak dostałam wezwanie, Marcin przyjechał i krzyczał na mnie na klatce schodowej, że mam się wynosić, bo sprowadzi ślusarza i wymieni zamki. Słyszało to jeszcze dwoje sąsiadów. Zgodzili się to potwierdzić. Zadzwoniłam też do siostry mojego zmarłego męża, ciotki Marcina. Opowiedziałam jej wszystko. Była wstrząśnięta. Okazało się, że od niej Marcin też próbował pożyczyć pieniądze, opowiadając tę samą historię o firmie w kłopotach. Gdy odmówiła, zerwał z nią kontakt. To pokazywało jego premedytację. W międzyczasie Marcin nie próżnował. Dostałam od niego oficjalne pismo od jego prawnika, że jeśli dobrowolnie nie opuszczę mieszkania, złoży w sądzie wniosek o eksmisję i obciąży mnie jej kosztami. Byłam przerażona, ale mecenas Piotr mnie uspokoił. Niech składa. To tylko kolejny dowód na jego rażącą niewdzięczność. Proszę się nie martwić, to my mamy inicjatywę. Musiałam zapłacić za pozew. pięć procent wartości mieszkania. To była ogromna kwota, ponad czterdzieści tysięcy złotych. Musiałam ruszyć oszczędności całego mojego życia, te, które trzymałam na czarną godzinę. Ta czarna godzina właśnie nadeszła. To było bolesne, ale wiedziałam, że nie mam wyboru. W międzyczasie moje zdrowie zaczęło szwankować. Stres robił swoje. Miałam skoki ciśnienia, bezsenne noce, ciągły niepokój. Bałam się odbierać telefon, bałam się dzwonka do drzwi. Ale coś się we mnie zmieniło. Z ofiary stawałam się wojowniczką. Codziennie rozmawiałam z mecenasem Piotrem. Notowałam każdy szczegół, każdą rozmowę, każdą wiadomość. To stało się moją misją. I wtedy stało się coś, co ostatecznie przypieczętowało los Marcina.
Pewnego wieczoru zadzwonił do mnie z zastrzeżonego numeru. Myślał, że będę przerażona. Jego głos był pijany, pełen jadu. Słyszałem, że się po sądach ciągasz. Stara, głupia kobieto. Myślisz, że wygrasz? Masz podpisany akt. Jesteś nikim. Zgnijesz w przytułku. Mówił i mówił, a ja słuchałam tego w milczeniu. Ale to, czego nie wiedział, to że zgodnie z radą mecenasa każdą rozmowę z nim nagrywałam. Nacisnęłam mały przycisk na dyktafonie, który kupiłam w sklepie z elektroniką. To nagranie było gwoździem do jego trumny. Miesiące mijały. Czekałam na termin rozprawy. To był najtrudniejszy okres w moim życiu. Każdy dzień był niepewnością. Czułam się jak w zawieszeniu. Ale miałam wsparcie pani Zosi, ciotki, nawet dalszej rodziny, która dowiedziała się o całej sprawie. Nikt nie mógł uwierzyć w to, co zrobił Marcin. Został kompletnie sam, odcięty od wszystkich, którzy go kiedyś kochali. W końcu nadszedł ten dzień. Sąd Okręgowy w Warszawie. Ogromny, szary gmach, który budził strach. Ubrałam się w moją najlepszą garsonkę, tę, którą miałam na ślubie Marcina. To była ironia losu. Gdy weszłam na salę rozpraw, zobaczyłam go. Siedział obok swojego eleganckiego prawnika. Wyglądał na pewnego siebie, nawet się do mnie uśmiechnął. Ten sam kpiący uśmiech, który widziałam, gdy błagałam go o litość. Ale tym razem ten uśmiech nie zrobił na mnie wrażenia. Poczułam tylko zimną obojętność. Zaczęła się rozprawa. Mecenas Piotr był genialny. Spokojnie, metodycznie przedstawiał dowody, akt notarialny, a zaraz po nim wydruki es em esów. Powołał na świadków panią Zosię i innych sąsiadów. Opowiadali o tym, jak Marcin na mnie krzyczał, jak mnie upokarzał. Potem zeznawała ciotka, opowiadając o jego próbie wyłudzenia pieniędzy. Prawnik Marcina próbował wszystkiego. Twierdził, że es em esy były wyrwane z kontekstu, że sąsiedzi źle słyszeli, że ja jestem starszą, schorowaną kobietą, która nie do końca wie, co się dzieje. Sugerował, że sama chciałam oddać mu mieszkanie, a teraz żałuję. I wtedy przyszła pora na moje zeznania. Głos mi drżał, ale patrzyłam prosto na sędzinę, starszą kobietę o surowej, ale inteligentnej twarzy. Opowiedziałam wszystko. O jego płaczu, o obietnicach, o wizycie u notariusza, o pośpiechu, o moim zaufaniu, które zdeptał, o telefonie, w którym życzył mi, żebym zgniła w przytułku. Adwokat Marcina próbował mnie zdyskredytować.
Czy nie jest prawdą, pani Kowalska, że pani syn przez lata prosił panią o pomoc w kupnie własnego mieszkania, a pani zawsze odmawiała? Prosił, owszem, a ja pomagałam mu jak mogłam. Płaciłam za jego studia, za pierwszy samochód, za wynajem mieszkania, gdy się usamodzielnił. Mam na to dowody. Odpowiedziałam spokojnie, a mecenas Piotr położył na stole sędziowskim segregator z przelewami bankowymi sprzed lat. Widziałam, jak mina Marcina rzednie. A potem przyszedł czas na wisienkę na torcie. Mecenas Piotr poprosił o odtworzenie nagrania z ostatniej rozmowy telefonicznej. Sala pogrążyła się w ciszy. Z głośników popłynął pijany, pełen nienawiści głos mojego syna. Stara, głupia kobieto, zgnijesz w przytułku. Gdy nagranie się skończyło, na sali panowała absolutna cisza. Sędzina patrzyła na Marcina z ledwo skrywaną odrazą. Jego prawnik schował twarz w dłoniach. A Marcin był blady jak ściana. Po raz pierwszy zobaczyłam w jego oczach strach. Prawdziwy strach. Wiedział, że przegrał. Mowy końcowe były formalnością. Sędzina ogłosiła przerwę, po której miał zapaść wyrok. Czekałam na korytarzu. Marcin wyszedł i próbował do mnie podejść. Mamo, zaczął, ale ja tylko podniosłam rękę. Nie, nie jesteś już moim synem, powiedziałam cicho, ale stanowczo. Odwróciłam się i odeszłam. Wyrok był taki, jakiego się spodziewaliśmy. Sąd w całości przychylił się do mojego pozwu. Stwierdził, że zachowanie Marcina nosiło wszelkie znamiona rażącej niewdzięczności. Akt darowizny został unieważniony. Mieszkanie znowu było moje. Co więcej, Marcin został obciążony wszystkimi kosztami sądowymi, wliczając w to zwrot opłaty, którą wniosłam. To była dla niego finansowa ruina. Wychodziłam z sądu, czując nie radość. Czułam ogromną ulgę, ale też wielki smutek. Wygrałam bitwę, odzyskałam dom, ale straciłam syna. A może straciłam go już dawno, tylko nie chciałam tego widzieć. Wróciłam do mojego mieszkania. Usiadłam w tym samym fotelu, w którym siedział, gdy błagał mnie o pomoc. Nalałam sobie herbaty. Cisza w mieszkaniu była inna. To już nie była cisza strachu i niepewności. To był spokój. Spokój ciężko wywalczony.
Marcin próbował się jeszcze kontaktować, dzwonił, pisał. Ale ja nie odbierałam, nie odpisywałam. Nie było już o czym rozmawiać. Czasami zastanawiam się, co by było, gdybym mu wybaczyła. Ale potem przypominam sobie jego śmiech w słuchawce i wiem, że podjęłam jedyną słuszną decyzję. Prawo dało mi narzędzie, by walczyć o swoje, a ja z niego skorzystałam. Myślał, że starsza kobieta to łatwy cel, że można ją oszukać i wyrzucić jak niepotrzebny mebel. Przeliczył się. Został z niczym, bez mieszkania, z ogromnymi długami i bez rodziny, która się od niego odwróciła. A ja? Ja mam swój dom i mam swoją godność. To najcenniejsze, co mi zostało. I wiem, że już nigdy nikomu nie pozwolę sobie tego odebrać. A wy? Co byście zrobili na moim miejscu? Czy powinnam była mu wybaczyć? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie.